Rok 1517. Wittenberga. Jeden protest wywołuje największą burzę w historii chrześcijaństwa. Czy Marcin Luter naprawdę chciał obalić Kościół katolicki? A może jego 95 tez miało być tylko zaproszeniem do dyskusji? Cofnij się z nami do świata religii, pieniędzy, władzy i rewolucji, która zmieniła Europę na zawsze. 31 października 1517 roku zakonnik Marcin Luter wbił w drzwi kościoła w saksońskiej Wittenberdze swoich 95 tez. Tak przynajmniej głosi legenda. Historycy natomiast spierają się o to, czy taki był faktycznie przebieg wypadków. Pewne jest jedno, choć skromny duchowny, intelektualista i badacz Pisma Świętego wcale nie chciał dokonywać rewolucji religijnej, jego protest zapoczątkował lawinę, która wywróciła cały dotychczasowy porządek religijny, polityczny i społeczny w Europie. Skutkiem tej lawiny były dwa stulecia krwawych wojen, w tym tzw. Wojny trzydziestoletniej. Wciągnęła ona w wir konfliktu niemal wszystkie państwa kontynentu i pochłonęła życie 8 milionów ludzi. Zbawienie za pieniądze. W dokumencie, który zawierał 95 tez, Marcin Luter domagał się przede wszystkim skończenia z praktyką płatnych odpustów, które wydawał Kościół katolicki. Przyczynkiem do sprzeciwu wobec tego działania były odpusty, jakie ustanowił papież Leon X. Pieniądze z ich sprzedaży miały po części zostać przeznaczone na spłatę długów Kościoła, a po części na budowę nowej bazyliki świętego Piotra w Rzymie. Odpust za pieniądze kupował zbawienie i odpuszczenie grzechów, co wywołało gwałtowny sprzeciw zakonnika z Wittenbergi. Zgłębiający Pismo Święte Luter uważał, że Chrystus Zbawiciel nie potrzebuje pieniędzy, by wybawić człowieka szczerze żałującego za swoje grzechy, a handel odpustami to oszustwo. Ponadto kupienie sobie zbawienia miało mało wspólnego ze szczerą pokutą, a więcej z wyrachowaniem. Każdy chrześcijanin, który za grzechy żałuje prawdziwie, ma i bez listu odpustowego zupełne odpuszczenie kary i winy. Brzmiała jedna z 95 tez zakonnika. W innej z kolei głosił: należy pouczyć chrześcijan, iż oni, gdy nie są zbyt bogaci, powinni zatrzymać to, co potrzebne dla ich domu, a nie wyrzucać na próżno na odpusty.
Natomiast w tezie 86 pytał: będąc bogatym ponad magnatów, czemu to papież nie za swoje własne pieniądze, lecz za pieniądze ubogich wiernych buduje kościół świętego Piotra? Według Lutra najważniejszym źródłem wiary dla chrześcijan powinno być Pismo Święte. Głosił konieczność powrotu do Ewangelii. Zakonnik, który śmiał otwarcie uderzyć w papiestwo i nieomal publicystycznie pytał o bogactwo i wydatki głowy Kościoła, w rzeczywistości wcale nie chciał odejść z jego łona. Był gotów natomiast poddać swoje tezy teologicznemu oglądowi. Dlatego swoje tezy przekazał przełożonemu zakonnemu wraz z listem do papieża, w którym wyrażał gotowość poddania siebie i swoich poglądów ocenie. Nie miał pojęcia, jak wielką burzę wywoła. W Europie na wielką skalę kwitł właśnie przemysł drukarski dzięki odkryciu mechanizmu ruchomej czcionki i stworzeniu pierwszej maszyny drukarskiej przez rodaka Marcina Lutra, Niemca Johannesa Gutenberga. Ten przełom technologiczny, który upowszechniał teksty pisane szerokim masom, okazał się prawdziwym kołem zamachowym wielkiej rewolucji, która zupełnie zmieniła tak chrześcijaństwo, jak i polityczną Europę. Dzięki możliwości druku tezy Lutra rozpowszechniały się w Rzeszy Niemieckiej na wielką skalę, siejąc ferment, podważając pozycję papiestwa i hierarchii kościelnej. Choć ruch zwany reformacją na początku zmierzał jedynie do odnowy doktrynalnej i ustrojowej Kościoła, ostatecznie to właśnie z niego wypłynęły nowe wyznania chrześcijańskie, protestanckie, oparte na doktrynach kolejnych reformatorów, Marcina Lutra, a później także Jana Kalwina. Bardzo szybko też nowy ruch religijny, opozycyjny wobec władzy papieskiej, zyskał ramy polityczne. Luteranie, Kalwini i inne odłamy reformacji zyskiwali wsparcie i ochronę w wielu państwach Zachodu. Tak też było w rozdrobnionej na małe księstwa Rzeszy Niemieckiej. Potężna dynastia. Papiestwo, zagrożone rosnącymi wpływami protestantów, próbowało reagować. W siłę rosła katolicka kontrreformacja wspierana przez potężny w owym czasie organizm polityczny, a mianowicie monarchię habsburską. W XVII wieku Habsburgowie byli najbardziej wpływową rodziną królewską w Europie. Rządzili Austrią, Czechami, Węgrami i Śląskiem. Mieli też decydujący wpływ na wybór władcy Świętego Cesarstwa Rzymskiego, czyli rozdrobnionej w tamtym czasie na małe księstwa Rzeszy Niemieckiej. Dzięki temu na tronie niemieckim za każdym razem zasiadali właśnie Habsburgowie. W XVI i XVII wieku władcy wywodzący się z tej dynastii rządzili także w Hiszpanii i podległej jej wówczas Portugalii oraz władali szeregiem kolonii zamorskich w Nowym Świecie. Ponadto wpływy Habsburgów sięgały również Bałkanów, południa Włoch i Niderlandów, do których prawa rościła sobie habsburska Hiszpania.
Władcy potężnej dynastii pozostali absolutnie wierni doktrynie Kościoła katolickiego i jego hierarchii. Tymczasem dynamiczny rozwój ruchów innowierczych sprzyjał destabilizacji społecznej i krwawym konfliktom. Mnożyły się zbrodnie i prześladowania, zarówno protestantów, jak i katolików. W XVI wieku w Niemczech rozlała się seria krwawych wojen, które miały swoje zarzewie w fermencie religijnym, podważającym uprzywilejowaną rolę hierarchii kościelnej, między innymi antyfeudalna wojna chłopska, a także wojna miast i księstw wspierających reformację z katolickim królem Hiszpanii Karolem V z dynastii Habsburgów, wybranym cesarzem Rzeszy. Ostatecznie zawarty pokój w Augsburgu zakładał pokojowe współistnienie katolików i protestantów. Naczelną zasadą miało być cuius regio, eius religio, czyli kraj, tego religia. Jednak było jasne, że Habsburgowie nie zamierzają oddać dominacji w Niemczech. W XVII wieku na gruncie podziału religijnego ukształtowały się na terenie rozdrobnionej Rzeszy Niemieckiej dwa główne obozy. Liga Katolicka z dominującą rolą Bawarii i Unia Protestancka pod dominacją Palatyna Reńskiego. Obie te organizacje miały wsparcie pozostałych państw europejskich. Po stronie Ligi Katolickiej opowiedziała się m.in. Austria i Hiszpania Habsburgów. Stronę protestancką trzymały natomiast Szwecja i Dania. Niderlandy walczące o utrzymanie niepodległości zagrożonej roszczeniami hiszpańskich Habsburgów, a także katolicka Francja. Rozgrywka polityczna nie przebiegała więc dokładnie wzdłuż podziałów religijnych. Francja wspierała innowierców głównie po to, by zatrzymać imperialne dążenia dynastii habsburskiej. Za fasadą niemieckiej jedności manewrowały rywalizujące ze sobą katolickie i protestanckie siły, bezustannie próbując wzmocnić swoją pozycję i osłabić wrogów. W XVII wieku rywalizacja między Unią Ewangelicką, założoną w 1608 roku, a Ligą Katolicką, utworzoną w 1609, stopniowo się nasilała. Hiszpańscy Habsburgowie silnie wspierali swoich austriackich kuzynów, a przywódca Unii Ewangelickiej, elektor Palatynatu Fryderyk IV, miał powiązania zarówno z Anglią, jak i Holandią. To też wyglądało to tak, jakby większość państw Europy szykowała się do ostatecznego rozwiązania swoich polityczno-religijnych antagonizmów. Podkreśla brytyjski historyk i wykładowca Uniwersytetu Yale, Paul Kennedy, na kartach swego dzieła Narodziny i upadek mocarstw. Przez okno w Pradze. Zarzewiem konfliktu, który miał na kilkadziesiąt lat zalać Europę Zachodnią morzem krwi, okazały się podległe austriackim Habsburgom, ale w większości protestanckie Czechy. Cesarz Rudolf II, słynący z upodobania do alchemii, kabały, wróżbiarstwa i okultyzmu oraz z szeregu dziwactw i zaburzeń psychicznych, prawdopodobnie spowodowanych kiłą, przychylnym okiem patrzył na innowierców. Dlatego też w 1609 roku wydał tzw. list majestatyczny, w którym gwarantował swobodę wyznania w Czechach i na Śląsku.
Sytuacja protestantów w Bohemii i na Morawach szybko się jednak pogorszyła, po tym jak rodzina cesarska wymusiła na oszalałym i zdziwaczałym Rudolfie, by oddał władzę na rzecz swego brata Macieja. Co ciekawe, Rudolf nigdy się nie ożenił, bowiem z wróżby wynikało, że prawowity spadkobierca pozbawi go władzy. Próbował oszukać przeznaczenie, ale przepowiednia ostatecznie i tak ziściła się. Wobec braku potomka, prawowitym spadkobiercą Rudolfa był jego brat i to on zrzucił go z tronu. Nowy cesarz, Maciej, zerwał z wolnością wyznania w Czechach. 26 maja 1618 roku Czesi nie po raz pierwszy zdecydowali się wyrazić swą dezaprobatę poprzez wyrzucenie problemu przez okno zamku hradczańskiego w Pradze. Taki los spotkał trzech wysłanników cesarskich. Co ciekawe, druga już w historii Czech defenestracja praska nie zakończyła się śmiercią wyrzuconych, mimo że spadli z wysokości kilkunastu metrów. Fakt przeżycia cesarskich wysłanników katolicy uznali za cud, jednak w rzeczywistości uratować ich miała góra naturalnego kompostu, resztek jedzenia, na które spadli. Europa w ogniu. Defenestracja praska okazała się zarzewiem krwawej wojny, która objęła na różnych jej etapach niemal wszystkie kraje europejskie. Niemal wszystkie, ale bez bezpośredniego udziału Rzeczpospolitej, choć z udziałem jej najemnych, pomocowych kontyngentów. W pierwszym etapie wojny walki toczyły się między Habsburgami a protestanckimi powstańcami w Czechach. Rebelianci liczyli na wsparcie krajów protestanckich i takie też dostali, m.in. ze strony Niderlandów i ich kontyngentu wojskowego. W 1619 roku cesarstwo Habsburgów stanęło niemal na krawędzi klęski. Zmarł cesarz Maciej, co wykorzystał niechętny Habsburgom i wspierający państwo protestanckie książę Siedmiogrodu, Gabor Bethlen. W 1619 roku zjednoczone siły węgiersko-tureckie stanęły pod murami Wiednia. Jego zdobycie oznaczałoby upadek państwa. Pierwsza odsiecz wiedeńska. Wówczas to dom Habsburgów, już pod wodzą nowego cesarza Ferdynanda II, doczekał się wsparcia od fundamentalistycznie nastawionego do wiary katolickiej Zygmunta III Wazy. Szwedzki król polski wysłał na południe kontyngent słynnych z bitności, dynamiki i okrucieństwa Lisowczyków. Założona przez pułkownika Aleksandra Lisowskiego formacja lekkiej jazdy powstała w czasie II Dymitriady, a więc interwencji zbrojnej Rzeczpospolitej w carskiej Rosji w celu obsadzenia na tamtejszym tronie rzekomego carskiego potomka, Dymitra Samozwańca. Lisowczycy wyróżniali się na tle innych oddziałów dynamicznym sposobem walki, głównie podjazdowej, brakiem litości wobec pokonanych wrogów i cywilów oraz skłonnością do kradzieży. Takie też było założenie przy powołaniu tej służby. Miała ona nie obciążać zbytnio budżetu państwa, dlatego Lisowczycy dostali niemal wolną rękę na grabież na podbijanych terenach.
Zygmunt III Waza nie chciał oficjalnie mieszać się w wojnę w Czechach, dlatego posiłki dla cesarza dotarły na miejsce bez rozgłosu. Królowi było to na rękę. Lisowczycy w Rzeczpospolitej dopuszczali się najazdów na wsie, grabieży i mordów. Nowa misja dawała im szansę na łupy wojenne. Książę Bethlen zdawał sobie sprawę z możliwości odsieczy ze strony Rzeczpospolitej, dlatego odesłał część swoich wojsk na Węgry. Siły madziarskie pod wodzą Jerzego Rakoczego zastąpiły drogę Polakom na Słowacji nad rzeką Laborec w rejonie miasteczka Humienne. Po stronie węgierskiej walczyło około 7 tysięcy żołnierzy, Lisowczyków było natomiast około 10 tysięcy. Polacy wyszli z konfrontacji zwycięsko, zadając wrogowi potężne straty. Lisowczycy, zaprawieni w podjazdach i manewrach, w pewnym momencie upozorowali odwrót, czym sprowokowali Rakoczego do pogoni. Piechota węgierska wdarła się nawet do polskiego obozu, by rozpocząć rabunek. Wtedy jednak Polacy gwałtownym manewrem zawrócili i rzucili się na zaskoczonego wroga. Odnieśli pełne zwycięstwo. Straty w szeregach siedmiogrodzkich sięgały 3000 ludzi. Sam Rakoczy uszedł z pola bitwy. Zwycięstwo pod Humiennem, zwane czasem pierwszą odsieczą wiedeńską, zmusiło księcia Bethlena do wycofania swoich wojsk spod Wiednia, co uratowało cesarza Ferdynanda II i pozwoliło mu utrzymać dominację w Czechach i na Węgrzech. Co prawda później Bethlen, wspierany przez Fryderyka V, protestanckiego elektora Palatynatu Reńskiego, obwołanego przez Czechów królem, ruszył ponownie do walki z Habsburgami, jednak tym razem i imperium miało silnych sojuszników. Po stronie Ferdynanda II stanęły oddziały z katolickiej i habsburskiej, Hiszpanii oraz z Bawarii. Czeski okres wojny trzydziestoletniej zakończył się całkowitą klęską protestantów na Białej Górze pod Pragą. Fryderyk V porzucił tron w Pradze. Habsburgowie serią egzekucji rozprawili się z przywódcami rewolty. Zawiesili na szubienicach na rynku staromiejskim w Pradze. W całym kraju na śmierć skazano około 600 osób, rekwirowano majątki, które oddawano katolickim osadnikom niemieckim i austriackim. Same Czechy zaś utraciły autonomię i zostały wcielone do cesarstwa. Przegrana w tej wojnie już na zawsze zastopowała ruch reformacyjny w Czechach. Imperium kontratakuje. Po pacyfikacji rebelii czeskiej wojsko habsburskie dowodzone przez Albrechta von Wallensteina ruszyło w głąb Rzeszy, by złamać opór księstw i miast protestanckich. W 1623 roku siły Ligi Katolickiej odniosły wielkie zwycięstwo w bitwie pod Stadtlohn, gdzie zginęło kilka tysięcy protestantów. Armia Chrystiana Młodszego, księcia Brunszwiku, Luneburga w praktyce przestała istnieć, sam książę salwował się ucieczką. Seria zwycięstw katolików w Niemczech zaniepokoiła jednak sąsiednie kraje. Duńczycy obawiali się utraty swoich wpływów na północy Rzeszy, m.in. w Hamburgu. Przeciwko Habsburgom w makiawelicznej rozgrywce politycznej stanął także słynny francuski kardynał Richelieu.
Katolicka Francja, która zastopowała ruch reformacyjny m.in. krwawą nocą świętego Bartłomieja, czyli rzezią hugenotów, ewangelików reformowanych, krzywo spoglądała jednak na sukcesy Imperium Habsburskiego, obawiając się jego zbytniej dominacji. Kardynał Richelieu, znany z Trzech Muszkieterów Aleksandra Dumas, robił więc wszystko, co możliwe, by wciągnąć Danię w konflikt z monarchią habsburską. W 1626 roku 20-tysięczna armia króla duńskiego Chrystiana IV poniosła jednak klęskę pod Dessau w północnej Saksonii. Kolejnym ciosem była również przegrana bitwa pod Lutter am Barenberge. Duńczycy pozbawieni wsparcia szwedzkiego z powodu uwikłania tego państwa w wojnę z Polską oraz francuskiego w wyniku religijnej wojny domowej z hugenotami ostatecznie ponieśli klęskę. Wojska katolickie wdarły się nawet na teren Danii, jednak z powodu braku floty nie zdobyły jej całkowicie. Mimo to Liga Katolicka i Habsburgowie triumfowali. Kardynał Richelieu, gdzie tylko mógł, zakulisowo starał się przysporzyć Habsburgom kłopotów. Jednak żadne z tych militarnych czy dyplomatycznych kontrposunięć nie okazały się szczególnie skuteczne i pod koniec lat 20. XVII wieku wyglądało na to, że potężnemu Wallensteinowi uda się narzucić totalną, scentralizowaną władzę cesarza Ferdynanda w całych Niemczech, aż po wybrzeża Bałtyku, podkreśla Paul Kennedy. Zmiana układu sił. Przewaga habsburska zaczęła jednak topnieć, gdy miasta protestanckie na północy Niemiec wezwały na pomoc kolejnego dużego gracza, a mianowicie Szwecję. Wszystko to działo się przy cichym wsparciu Francji, próbującej wszelkimi siłami osłabić dominację habsburską. To francuscy dyplomaci zabiegali o zawarcie pokoju między Szwecją Gustawa II Adolfa, Lwa Północy, a Rzeczpospolitą, tak by Szwedzi ruszyli do walk w Niemczech. Tak też się stało. Zawarto sześcioletni rozejm w Starym Targu. Szwecja w tamtym okresie uważana była za państwo o najmocniejszej, najlepiej wyszkolonej i wyposażonej w broń palną i armaty armii w Europie. W lipcu 1630 Gustaw Adolf wylądował na ziemiach Rzeszy. Choć początkowo nie wszystkie księstwa chciały współpracy ze Szwedami, ostatecznie jednak w wyniku lobbingu francuskiego oraz kolejnych zdobyczy habsburskich stanęły po stronie Gustawa. W 1631 doszło do bitwy pod Breitenfeldem, na północ od Lipska w Saksonii. Wojska katolickie poniosły sromotną klęskę, a Szwedzi ruszyli na południe Niemiec. Wraz z kolejnymi zdobyczami megalomańskie zapędy Gustawa II rosły w siłę. Roztaczał wizję upadku katolickiej monarchii Habsburgów, a w jej miejsce stworzenia jednego potężnego, ewangelickiego państwa germańskiego, na którego czele miałby stanąć on sam.
Ostatecznie w 1632 roku Lew Północy zginął w bitwie pod Lützen. Szala zwycięstwa znów przechyliła się na stronę sił Ligi Katolickiej. Do decydującej bitwy na tym etapie wojny doszło pod Nördlingen w Bawarii w 1634 roku. W wyniku błędów w dowodzeniu armia szwedzko-saksońska poszła w rozsypkę, przestała praktycznie istnieć, tracąc wszystkie działa, 12 tysięcy żołnierzy zabitych i rannych oraz 4 tysiące jeńców. Straty sił katolickich wyniosły od 1200 do 2000 zabitych. W efekcie tej klęski Szwedzi byli zmuszeni zawrzeć pokój w Pradze. Nie był to jednak koniec wojny. W ostatnim etapie w końcu militarnie włączyła się do niej Francja, stając po stronie protestantów. Do tej pory Francja od lat była niejawnym, niebezpośrednim przywódcą koalicji antyhabsburskiej. Wspierała wszystkich, którzy walczyli z siłami cesarskimi i hiszpańskimi. Teraz był to już otwarty konflikt, a każda ze stron zaczęła mobilizować jeszcze więcej wojska, broni i pieniędzy, pisze Paul Kennedy. Francuzi zajęli m.in. Alzację. Wojna trwała jednak jeszcze przez 10 lat. Wojskom Habsburgów udało się nawet podejść pod Paryż, mimo to cesarstwo nie miało wystarczających sił i środków, by podbić francuską stolicę, jak i całe, potężne terytorialnie państwo. Skala operacji podejmowanych co rusz przez wrogów austriackich Habsburgów zmuszała do rozciągnięcia sił imperium na potężnym obszarze Europy. Co więcej, problemy zaczęły też trapić Habsburgów hiszpańskich. W 1640 roku zbuntowała się Portugalia, przez co imperialne wojska i zasoby musiały zostać przekierowane z północnej Europy na tereny położone znacznie bliżej domu, choć Hiszpanom nigdy nie udało się już ponownie zjednoczyć całego półwyspu. Wraz z równoległym buntem Katalończyków, których Francuzi ochoczo wspierali, na początku lat 40. XVII wieku istniało wręcz niebezpieczeństwo rozpadu trzonu kraju. Za oceanem holenderskie ekspedycje morskie uderzyły na Brazylię, Angolę i Cejlon, przez co niektórzy historycy opisują ten konflikt jako pierwszą w historii wojnę globalną, podkreśla Paul Kennedy. Ostatecznie szala zwycięstwa przesunęła się na korzyść protestantów także dlatego, że Holendrom udało się zneutralizować flotę hiszpańską. W 1639 poniosła dotkliwą klęskę na płyciźnie Downs w kanale La Manche, tracąc aż 40 okrętów. Taka strata w praktyce na dłuższy czas eliminowała siły morskie Hiszpanii i ostatecznie zmusiła Hiszpanów do poszukiwania pokoju oraz zaakceptowania Niderlandów, Republiki Zjednoczonych Prowincji, jako niezależnego państwa. Lizanie ran. Traktat Westfalski, zawarty w 1648 roku, kończył 30 lat wojen w Europie. W jego wyniku Habsburgowie musieli oddać Francji Alzację i część Lotaryngii. Z kolei Szwedzi otrzymali Pomorze Przednie i Rugię, a także Szczecin. Saksończycy zyskali Łużyce, a Brandenburgia wschodnią część Pomorza Zachodniego z Kołobrzegiem. Habsburgowie zaakceptowali też odrębność polityczną Szwajcarii i Niderlandów.
Pokój sankcjonował kalwinizm jako trzecie legalne, oprócz luteranizmu i katolicyzmu, wyznanie w Rzeszy. Protestanccy administratorzy sekularyzowanych państw kościelnych zyskali prawo zasiadania w Sejmie Rzeszy, a państewka Rzeszy zyskały prawo zawierania sojuszy i prowadzenia wojen, o ile nie będą one wymierzone przeciw cesarstwu. Za gwarantów pokoju i regulacji ustrojowych Niemiec uznano Francję i Szwecję. Pokój był więc polityczną i terytorialną klęską Habsburgów, a wzmocnił pozycję Francji. Dodatkowo osłabiał pozycję dynastii i samego cesarstwa oraz zastopował kontrreformację w Niemczech. Ostatecznie Habsburgowie musieli pożegnać się ze snem o swojej dominacji w świecie niemieckim i o dominacji w nim katolicyzmu. Zamiast tego skupili się bardziej na centralizacji państwa na obszarze Austrii, Węgier i Czech. Pozycję morską i polityczną straciła też Hiszpania. Wojna trzydziestoletnia, rozgrywająca się głównie na obszarze Niemiec, przyniosła potężne straty ludzkie i materialne. Szacuje się, że zginąć mogło nawet 8 milionów ludzi, głównie cywilów. W niektórych częściach Rzeszy wyludnienie sięgało nawet ponad 60%. Skutkiem politycznym tej wojny był wzrost potęgi Francji, a w dalszej kolejności powstanie monarchii absolutnej. Oczywiście supremacja Paryża wiązała się z utratą pozycji feudalnej monarchii habsburskiej. Dlaczego ostatecznie przegrała ona wojnę? Naukowcy badający dzieje cywilizacji wskazują na chroniczne problemy finansowe państw rządzonych przez dynastię, zwłaszcza jej odnogi hiszpańskiej. Wydatki związane z prowadzeniem wojen w związku z rozwojem militarnym rosły. Dziesięciolecia konfliktów generowały coraz większe odsetki od kredytów, na dodatek rosły koszty pozyskiwania złota i srebra z kolonii w Nowym Świecie. Konflikty zbrojne w tym okresie bez wątpienia nie należały do rzadkości, a ich koszta stanowiły straszliwe obciążenie dla wszystkich europejskich społeczeństw. Jednak pozostałe państwa, Francja, Anglia, Szwecja, nawet Imperium Osmańskie, cieszyły się okresami pokoju i odbudowy. Habsburgowie, zwłaszcza w Hiszpanii, musieli natomiast bez chwili wytchnienia przechodzić z jednego konfliktu w drugi. Bywało, że cesarska Hiszpania walczyła na trzech frontach jednocześnie, a jej wrogowie świadomie pomagali sobie nawzajem dyplomatycznie i handlowo, a czasem wręcz militarnie. Używając porównania z tamtych czasów, Hiszpania przypominała wielkiego, osaczonego przez psy niedźwiedzia, potężniejszego niż którykolwiek z atakujących go napastników, ale nie będącego w stanie poradzić sobie ze wszystkimi naraz, tym samym skazanego na porażkę z wyczerpania, podkreśla Paul Kennedy. Habsburgowie austriaccy wciągnęli Hiszpanów w wyczerpującą i nieopłacalną wojnę na kontynencie. Jednak odnoga dynastii z Półwyspu Iberyjskiego nie mogła sobie pozwolić na to, by nie pomóc kuzynom.
Z perspektywy czasu można argumentować, że austriaccy Habsburgowie, a w szczególności Ferdynand II, mogliby powstrzymać się od forsowania kontrreformacji w północnych Niemczech, jako że przyniosło im to ogromne straty, a niewiele korzyści. Cesarz nadal musiałby utrzymywać sporą armię w Niemczech, aby przeciwdziałać książęcemu partykularyzmowi, francuskim intrygom i szwedzkim ambicjom. Niemądrze było również redukować siłę zbrojną Habsburgów, dopóki Turcy panoszyli się na terenie Węgier, zaledwie 150 mil od Wiednia. Z drugiej strony hiszpański rząd nie mógł pozwolić na upadek swoich austriackich kuzynów, ani za sprawą działań Francuzów i luteranów, ani z powodu tureckich najazdów, ponieważ negatywnie rzutowałoby to na pozycję Hiszpanii w Europie. Pisze historyk z Uniwersytetu Yale. Dodaje, że polityczny moloch, jakim było Imperium Habsburskie, choć wielki, okazał się niewydolny, ze słabą administracją i słabym zintegrowaniem odrębnych kulturowo i społecznie obszarów. Ta cecha państwa habsburskiego nie zmieniła się aż do jego ostatecznego upadku po I wojnie światowej. Habsburgowie mieli po prostu zbyt wiele zadań, zbyt wielu wrogów, zbyt wiele frontów do obrony. Wytrwałość hiszpańskich wojsk w bitwie nie mogła zrekompensować faktu, że siły te z konieczności rozproszone zostały po garnizonach w ojczyźnie, stacjonowały w Afryce Północnej, na Sycylii i we Włoszech, w Nowym Świecie, a także w Holandii. Podobnie jak Imperium Brytyjskie 3 wieki później, blok habsburski był konglomeratem rozproszonych po całym świecie terytoriów, polityczno-dynastycznym tour de force, który, aby przetrwać, wymagał ogromnych zasobów materialnych i pomysłowości. Imperium Habsburgów jest jednym z najlepszych przykładów strategicznego przeciążenia w historii. Ceną posiadania tak wielu terytoriów było przysporzenie sobie zbyt wielu wrogów, podsumowuje historyk Paul Kennedy, autor dzieła Narodziny i upadek mocarstw.